Witam was widzowie w kolejnym odcinku poświęconemu mojemu serwerowi EssaPvP, a tak dokładnie trybowi essasmp. W tym odcinku postaram się zabić top 1 gracza w killach i pieniądzach oraz zadanych obrażeniach. No to co? Lecimy!
Siema. No okej, a może to być tego skarbu? Już teraz. No. Ja nie wiem.
Już tutaj mój kolega właśnie robi taką dziurę, robimy takiego dosyć mocnego trapa i jeszcze prowadzimy farmę. Pokażę trapa, jestem na replay modzie. Tutaj sobie stawiam rameczki. O. Tutaj takie coś. I tutaj jeszcze postawiam obrazy, tutaj trochę wagoników, zaraz to zobaczycie. A chcę wam pokazać wnętrze tego trapa. Tutaj wagoniki. Tutaj jak po prostu przedostanie się. Jeszcze tutaj podwyższę to. Jak się wydostanie, to spada tutaj. Ja mu rzucam wędkę koślawca i jakoś go zabijam, no. Dobra widzowie, ja tutaj widzicie, tutaj to co wam pokazywałem i tutaj takie coś widzicie na tej mapie, bo tyle tu jest map, tu jak się spadnie, to tutaj jest dosyć dużo rzeczy i dobra widzowie, ja tutaj widzę, że pan Pomidor jest, więc już piszę. On oczywiście się czai na traperów, może podejrzewa coś, na pewno podejrzewa coś, bo pewnie oglądał moje odcinki, skoro tak dobry jest, jak to się nazywa, SMP. Tutaj jeszcze sobie tu zrobimy, o tu. Czekam, aż mi wyśle prośbę. Dobra, wysłał. To jest. Jest tam? Koślawca. Nie ma koślawca, co jest? Co jest? Co jest? Ja go nie zabiłem? Dobra, może zabiłem pana Pomidora, ale to było tylko zabójstwo w trapie. A dalej jest pierwszy w topce pieniędzy z 34 milionami. 4 miliony to dla niego nic, więc muszę zrobić coś więcej niż tylko szukanie ofert na rynku. Samo szukanie okazji to za mało. Można przecież wpłynąć na rynek. Jeśli zrobię dużą farmę i zaleję serwer jednym itemem, jego wartość spadnie. A gdy czegoś brakuje, rośnie. Właśnie tym się zajmę. Zniszczę ekonomię serwera od środka.
Pewnie się mnie teraz zapytacie, ale Aishi, co ci da wzrost i spadek cen różnych produktów? A da mi to, że mój zarobek będzie wyższy. Zanim zaczniemy, to może coś zmienimy na tej farmie, nie? Od razu lepiej. Po co mi farma trzciny? No po to, że tutaj wybudowałem sobie taką farmę creeperów, tam są w środku spawnery, właśnie one spadają i ona działa AFK. Oczywiście mam miecz 5, który o wiele więcej robi prochu, więc po prostu jak nie jestem AFK, to po prostu stawiam sobie bloki i biję, a jak jestem AFK, to wtedy po prostu jestem, robię takie coś i tutaj mi się zbiera takie coś. Tu obsydian wpadł oczywiście, esmańskie odłamki też wpadają i to jest bardzo przydatne, z odłamków można dużo zarobić i waluty eventowe przydają się od 3000 do 3300 dolarów. Witam Was widzowie kilka dni później. Tutaj macie źródła. Widzowie, ponieważ jestem kujonem, to zakładam peta kujon. Tutaj macie, co on robi. Podmian życia przeciwnika to jest bardzo ważna rzecz. Plus 2 do ataku, szybkość 2 zawsze, odporność 2 zawsze, czyli coś lepszego trochę niż boosty. No i właśnie teraz mam peta kujon i widzicie, mam tutaj odporność. Ale zanim przejdę do kolejnej części odcinka, chcę wam powiedzieć, żebyście zasubskrybowali ten kanał, bo bardzo się staram nad montowaniem tych filmów i może daje mi to motywację do tworzenia kolejnych filmów. Widzowie, jak już widzieliście niedawno, większa sens mojego zarobku to jest właśnie kopanie skałek w Netherze. Znalazłem dwie. Tutaj macie kordy. Zostawię wam połowę, albo zostawię wam jedną skałkę. Macie kordy w Netherze. Wezmę sobie, zostawię wam tą, wezmę tą. Macie dokładne kordy. Wczycicie sobie po to, bo to jest dużo warte, naprawdę dużo warte. I rzadko to można spotkać, ale głównie na dachach Netheru. O, właśnie się pojawiła. Pojawia się około co parę minut. Widzowie, tutaj jest taki netherowy kryształ, tu trzeba go właśnie bić. Ma 138 HP, tu są moby, się respią oczywiście. Ja je pokonuję. I są jakieś nagrody, o kurde. Mocne to są moby. Niż i ciebie zaktywuję, czy tam niższy, wy właśnie w 5 minutach, właśnie to jest na takie dosyć dalekie, widzicie? Trzeba go bić. I trzeba bić dużo, a to jest przeszkadzają. Co chwilę się respią. Powinien się respić po odcinku, jeszcze raz stabilizuję, mówię mobów, ilość się respi, przepraszam, no, macie HP, żeby się prawie udało zniszczyć. I tutaj są bardzo fajne dropy, dzięki którym można będzie ulepszyć set tego poziomu, roślinę, przepraszam. Już mam HP właściwie, żeby dobić, już mogłem się nie interesuje, teraz nie pokonam. O, dobra, no, to jest bardzo fajne zajęcie, ciekawe.
Bardzo. Będziecie mieli na czacie wiadomości, kiedy on się respi i gdzie, na jakich kordach. Widzowie, jest już naprawdę późno, ale naprawdę już szukam tutaj skałek, dużo zarobiłem, widzicie, mam 5 milionów na koncie, na scoreboardzie, który nie, tu nie pokazuję. Tu pokazuję, o, tu pokazuję właśnie, 5 milionów mam. Szukam właśnie sobie tych skałek, lecę tą elytrą. Właśnie wyrobiłem kryształowy voucher i dzięki niemu będzie można ulepszyć z czwartego poziomu, ja mam trzeciego, drugiego z jeszcze od poprzednich odcinków. Ale można czwartego na piątego i można tylko właśnie z tego netherowego kryształu, jest rzadszy niż skałki. Szukam tu i on się respi co pół godziny, więc wcale nie jest takie łatwe do no i trzeba mieć właśnie elytrę, żeby szybko tam dolecieć. Mieczyk dobry, ja mam esmański miecz 5,55%. To jest bardzo dobry miecz, mówię wam. Chyba jeden z najlepszych mieczy na serwerze. No, kupuję w sklepie Endu. Może też pójść do Endu po prostu. Fajerwerki. No i tak sobie latam, szukam tych skałek. Może zaraz jakąś znajdę. No i kurde, jakoś nie mam farta do tych skałek. No i tak po prostu zarabiam dużo, więc polecam wam też skałki szukać w Netherze, ale miejcie tą elytrę, jak chcecie kryształów poszukać, to miejcie dobry miecz i miejcie właśnie tą elytrę, bo elytra to jest bardzo dużo zmienia. Kosztuje 160 tysięcy pozłacana elytra, 400 tysięcy kupicie na rynku. Dużo osób ją ma, nie jest tak trudno zdobyć, zostało właśnie, to jest w evencie wakacyjnym, teraz jest event szkolny. I też będę chyba zbierać na podręcznik, czyli taki przedmiot, który odrzuca gracza z potężną siłą. Jest to bardzo przydatne do spychania właśnie w endzie, właśnie do Voida w endzie spychania ludzi i trzeba mieć plecak turystyczny, ja chyba go mam w Ender Chestie. I wtedy masz tam itemy, jego tylko musisz go uderzyć przynajmniej niedawno, to chyba 30 sekund jest, wygasa uderzenie, może 40, ale to jest właśnie bardzo przydaje, ale to jest bardzo przydatny ten plecak turystyczny i w ogóle. Pokażę wam właśnie, jak się taką skałkę skopuję. Tu jest skałka, o, właśnie obrońca skałki, zabijamy go, dodatkowe odłamki netherowej skały, kopiemy. No są z tych właśnie skałek jakieś dropy, jakieś odłamki dodatkowe, debris. O, kolejny się zrespił. No to w miarę kopania, nie tak, że znikąd się zrespi, tylko Przy kopaniu masz szansę na to, że się pojawi taki obrońca skałki. I jakieś też są dodatkowe nagrody. Widzę, o, chyba też jakieś odłamki i te odłamki netherowej skały. I tak właśnie kopię. Najlepiej mieć kilof, esmański kilof 3, ale jak nie możesz, to przynajmniej esmański kilof 2, bo esmański kilof 3 bardzo szybko kopie, ale kosztuje 256 tysięcy, więc to nie jest cena dla takich początkujących graczy. Lepszy jest kilof drugiego poziomu, który tylko 16 tysięcy kosztuje. Tak mi się zdaje. A sami sobie zobaczycie, no za odłamki się go kupuje. No, dosyć o wiele tańszy jest, a może chyba 32 tysiące kosztuje ten drugi, a drugiego poziomu i pierwszego poziomu 16. Nie wiem, zdaje mi się tak. No, ale tak właśnie się te skałki niszczy. Tu kopie się. No i co zrobić z tymi odłamkami netherowej skały, bo właściwie tu to przychodzimy po nie. Wpisujecie sklep księgi. Sklep ksiąg! No w sklepie ksiąg. I na spawnie netheru też są. No i sprzedajemy. Po 500 dolarków za sztukę. Tu. I dalej skopujemy. I tak szukacie tych skałek na elytrze. Oczywiście tutaj widzicie się kolejne skałki respią. Macie kordy, jak nie możecie znaleźć, nie macie tyle farta, żeby znaleźć po prostu, to lecicie do tych kordów, bo to jest dosyć przydatne. Jak nie macie farta, to ten, no te skałki się nie niszczą, więc one są zawsze, dopóki ktoś ich nie wykopie. Mają taki trochę kulisty kształt. Przebudowujemy spawna, więc tak właśnie wygląda teraz. I tutaj jest teraz tak. Widzicie, dajcie znać w komentarzu, czy lepsza pierwsza wersja, czy druga wersja, ta teraz, która teraz jest. I przechodzimy chyba.
Mówię, udało mi się, widzicie, ile pieniędzy udało mi się zarobić. Będę kontynuować kopanie dalej, bo jest to dosyć dochodowe zajęcie. Jak widzicie, już mam prawie 6 milionów z tego kopania skałek. No i zaraz się chyba widzimy. Widzowie, widzicie, już 40 milionów na koncie. Tutaj mamy całą topkę. Już wszyscy dobijają 100 milionów wszystkich pieniędzy, więc akurat się złożyło. I teraz wydam te 41 milionów na itemy, żeby zadać pomidorowi ostatni cios. I to będzie, bo pokonanie go w topce kasy to dopiero drugi krok mojego planu, którego tutaj widzicie. I będę realizować trzeci i czwarty. I no i co? Zaraz się widzimy przy jakimś kolejnej części filmu. No, jak najlepiej, jak najszybciej. No ale na pewno za jakiś czas. Widzowie, kupiłem już tutaj całe EQ. Kosztowało mnie, widzicie, mam 2 miliony na koncie. Niestety, więc aż 3 i wszystkie rzeczy związane z panem pomidorem i ekonomią serwera oraz rynkiem, to też wydałem na to 39 milionów w sumie, ale nawet nie tylko to, bo jeszcze mam właściwie pusty Ender Chest, parę tomów chaosu ognia, kilof uciekiniera, którego ja tu też mam. Właśnie jeszcze serca sobie 4 esmańskie dodam i będę czekać na pana pomidora, który może zjawić się za chwilę, może zjawić się za godzinę, może zjawić się za dzień, a może za parę tygodni, czy jeszcze inny czas, kto wie, ale odcinkami, no i co? No i chyba czekam na niego, no. Dobra, widzowie, on tam już umówiłem się z nim na 1v1 w endzie. No i ten. Ostatnio, no coś długo coś tam robi, kurde. Nie wiem. Siedzi tak, po prostu. Coś tam robi, kurde. Coś tam robi. Coś jakoś się kręci. Nie wiem. O, perłę cyknął. Perłę cyknął, kurde. Może odlecę se. Może se odlecę.
Witam. Kurde, ja się stresuję. Nie wiem. A, dużo feku. On ma też dużo feku. On ma lepszy miecz ode mnie. O wiele lepszy. Klawiatura mi przestała działać. O, dobra, jestem. Kurde, ej, kurde, ej, padnę. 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 Nie, nie mogę nic zrobić. Ja nie mogę nic zrobić. Noż kurde. Nie no, padłem. Ej, czemu tu się zrespiłem wszędzie? Ja nie mogę. Padłem. 40 milionów. Widzowie, może to nawet jest koniec serii z Frajer PvP. Skończyłem, no. Ale może jeszcze coś jest na tym koncie, może jakieś odcinki jeszcze będą. No ale za to, że poświęciłem nad tym odcinkiem bardzo dużo czasu, dajcie suba i lajka. No i co? No ale nie mam o czym więcej mówić.